Kolej od dawna wzbudza kontrowersje i budzi niedowierzanie. Chociażby to, że szyny są gładkie, koła pociągu są gładkie, a pociąg się nie ślizga.
No.
Prawda? W Polsce kolej stwarza dodatkowe kontrowersje nazwami pociągów i w tej sprawie interpelację złożył poseł partii Kukiz 15 Adam Andruszkiewicz. Jego zdaniem PKP promuje pogańskie i mityczne bóstwa, zezwalając na nazwy pociągów typu Świętopełk, Światowit, Czcibór czy Dionizos. Wątpliwości wzbudzają też nazwy Gombrowicz, Wenus, Osterwa czy Aurora, która jest promocją komunizmu, bo to krążownik symbolizujący rewolucję październikową. Zdaniem posła te nazwy trzeba zmienić. Słuchajcie, no zdarza się tak, że ktoś jako dziecko dostaje kolejkę pod choinkę i tata z wujkiem nie dają się temu dziecku bawić, tylko sami sobie nią jeżdżą. W towarzystwie dajmy na to pół litrówki, nie? A dziecko tylko się patrzy, bo zepsuje. Przed ciężkimi przeżyciami z dzieciństwa nie uciekniesz nawet w Sejmie. No ale skoro trzeba, to ten taki czas jest, to nazwy pociągów można spokojnie zmienić, ale ostrożnie. Żeby nie było tak, że przychodzi gość zagraniczny do kasy, Japończyk na ten przykład, i prosi. Jedna bileta na Grzegorza Brzęczyszczykiewicza. No, można prosto zmienić nazwy na prawidłowe. Do każdej podpadniętej nazwy dodać święty i już. Będzie święty Światowid, święta Wenus, święty Gombrowicz i tak dalej. A w ogóle to trzeba by zmienić samą nazwę pociąg. Pociąg. No bo pociąg prowadzi do gwałtu. Na przykład na zdrowym rozsądku chociażby.